Cześć, witam serdecznie.
Witamy.
Słuchajcie, ze mną dzisiaj wyjątkowa persona, Adam Kownacki. Znajdujemy się na obozie bokserskim w Poroninie. Postanowiłem, że wykorzystam to i zadam parę pytań Adamowi. Pierwsze z nich to będzie: Adam, jak się czujesz w roli trenera tutaj wśród polskiej społeczności?
To jest super, to jest mój drugi obóz tutaj, więc fajnie tutaj być i widzieć, że ten boks w Polsce nie umiera, tak? Że jednak ludzie są zainteresowani, przyjeżdżają i trenują.
No właśnie, wczoraj widziałem twój taki charakterystyczny uśmiech, jak patrzałeś na tą młodzież jeszcze za drzwiami. Widziałem, że włodowało to w tobie entuzjazm. Czy wierzysz w to, że ten boks ma szansę jeszcze się wypromować?
No mam nadzieję, tak? Mam nadzieję. Widać, że chłopaki co roku wracają, już dużo starsi, wyniki jakieś tam robią, więc trzymamy kciuki, tak?
Właśnie, no i tutaj jest takie pytanie, bo pochodzisz z niewielkiej miejscowości Łomża. Czy to się zgadza?
Tak, tam urodziłem się w Łomży i jak miałem 7 lat, to wyjechałem do Stanów, tak.
Czyli z Łomży prosto na największe gale świata. Więc jak patrzysz teraz tutaj na tą młodzież, to czego im brakuje, żeby sięgnąć takich wysokich wyników jak ty? Czy to kwestia tego, że trzeba wylecieć za ocean, czy jest szansa, że tutaj osiągną coś podobnego?
No myślę, że to jest jakby praca promotorów, tak? Żeby walczyli z dobrymi zawodnikami, wygrywali te walki i myślę, że wtedy się pokażą, tak? Myślę, że właśnie potrzebują mieć szansę gdzieś się zaprezentować, tak? Swoje umiejętności i z dobrymi zawodnikami, a nie być pompowani, tak? I walczyć z dobrymi zawodnikami i takie walki wygrywać. Więc myślę, że będą mieli duże wyzwania, będą wyzwania wygrywać, to będą się drzwi otwierać do większych gal, tak?
Czy uważasz, że tutaj na miejscu takie nazwiska są wśród tej młodzieży, które by mogli pokonać i dzięki temu właśnie zaistnieć?
Czas pokaże, tak. Nie można nikogo skreślać, każdy musi swoje robić, iść do przodu, trenować ciężko. I boks to jest taki sport, gdzie nie można być jedną nogą tak, drugą nogą nie. Trzeba jednak tylko temu się poświęcić, tak? Co ja jednak zrobiłem i przyniosło mi tam jakiś sukces, tak?
No właśnie, Tomasz Adamek swego czasu powiedział i często to podkreśla, że nie będzie tutaj poziomu w Polsce, jeżeli nie będzie wylotów na sparingi za ocean. Czy ty jakby jesteś w stanie to potwierdzić lub jakby obalić taki mit?
No wychowałem się w Stanach, więc ciężko jest mi to podkreślić, ale widać, że jest coraz więcej pięściarzy, więc jak będzie więcej pięściarzy, wiem, że też ruszyła liga amatorska, też Szeremeta wygrała srebro na olimpiadzie, więc jakieś tam wyniki są. I myślę, jak będą zawodnicy, ten sport będzie bardziej popularny, więc ludzi będzie to robiło, będziemy więcej mieli zawodników i nie trzeba wyjeżdżać jednak za granicę, tak?
Czyli uważasz, że będziemy mogli tutaj na miejscu zostać i ci dobrzy zawodnicy będą przylatywać do nas?
No aż tak może nie powiedział, ale no jest nadzieja, no ale jak myślę, że jak będzie, no czemu nie możemy mieć swoich dobrych zawodników, którzy ze sobą sparują i sobie pomagają, tak?
Jest jakaś nadzieja. No właśnie, no bo na tym obozie jest jeszcze Michał Cieślik. No to jest jednak mistrz z miesiąca dwóch do tyłu, więc jakby nie było, mamy tutaj na miejscu dobrych zawodników, którzy no nie często w tych Stanach bywają.
Dokładnie, więc pokazał, że to jest możliwe. I czemu nie, tak? Myślę, to właśnie zależy najbardziej od promotorów i pokazywanie jakby gal, gdzie zawodnicy mogą się pokazać.
Dobrze, powiedz mi teraz tak jeszcze na koniec. Już wczoraj cię o to pytałem, ale może nie wszyscy wiedzą. Jakie teraz plany ma Adam Kownacki na najbliższą przyszłość?
No, wracam do Stanów, żeby strzelić szkołę. Ale sportowo, no chciałem jakoś jeszcze może jedną walkę stoczyć, żeby się pożegnać z kibicami. A później nie wiem, no prowadzę te obozy w Stanach, mam siłownię, tam robię obozy i może też tutaj jestem co wakacje, więc fajnie się widzi w roli trenera i może kiedyś tam promotora, tak.
O. Właśnie jak mówisz o tych obozach, ja jakby osobiście o nich nie słyszałem. To są obozy promowane tylko w Stanach, czy też w Polsce? Jak można się na taki obóz do ciebie dostać?
Ogłaszam to jakby na swoich social mediach, więc mam parę <coughs> mam garstkę chłopaków, którzy przyjeżdżają za każdym razem, więc czasami szybko się przydają, bo tylko mam jakby 9 miejsc.
Mhm.
Jest to bardzo fajny klimat, mam właśnie tych samych zawodników mniej więcej, czy chłopaków, czy chłopów, co przyjeżdżają i trenują ze mną, tak.
A jaki tu trzeba mieć poziom, żeby przylecieć tam do ciebie?
Każdy, tak. Mamy też Sławka Błachowicza, który niedługo też walczy, tak. I jemu pomagam też się przygotować do walk. Też mamy chłopaków, którzy pierwszy raz w życiu założyli rękawice bokserskie na ręce. Więc ten poziom jest ogromny. I bardziej też chodzi, żeby fajnie czas spędzić i żebyśmy trzy byli razem, co nas łączy, co jest boks.
Czyli rozumiem, że jakby cała organizacja jest już na twojej głowie w kwestii tego obozu.
No dokładnie, dokładnie.
Czyli nie ma się co przejmować, jest po prostu numer konta, przelewamy pieniądze i po prostu czysta głowa, lecimy, Adam się już wszystkim zajmuje.
No, w miarę, no. <laughs> Tylko jak każdy mnie zna, wiem, że u mnie jest wszystko na wariata, więc wszystko chodzi super, ale nikt nie wie do końca, co się stanie, co ja wymyślę.
No okej, czyli to jest fajne, bo to jest ciekawe, także słuchaj, polecasz, rozumiem.
Jak najbardziej.
To na koniec teraz jeszcze, czego byś życzył tym młodym sportowcom, których tutaj widzisz?
Skupienie, tak? Myślę, że to jest najważniejsze, żeby chłopacy jednak swoją drogę wybrali, tak? I szli nią, tak? I się skupić na jednej rzeczy.
I iść to drogą, tak?
Czyli kiedy mówisz, że mieliby się skupić na jednej rzeczy, to masz na myśli teraz tylko treningi. Treningi, treningi.
I treningi dokładnie są na tyle młodzi, że jednak myślę, że to jest jakby bardzo ważny krok w ich życiu, tak? Ja jako małolat, no miałem tam 20 lat, miałem fajnego, można powiedzieć, promotora, który mnie wspierał, dawał mi jakiś tam czas na sukces, a jednak byłem młodym gówniarzem i miałem inne pomysły w głowie, tak? Więc też dobawiłem się kontuzji ręki, która mnie skreśliła z boksu na 3 lata, więc to droga później było łatwe, żeby to wszystko ogarnąć, ale jakoś sobie dało radę, tak? I wtedy jakby w tych 3 latach zrozumiałem, że jak chcę być bokserem, coś chcę w tym sporcie osiągnąć, to musi być tylko boks, a nie inne głupoty.
No dobrze, to mieliśmy kończyć, ale muszę o to zapytać, ponieważ jakby wspólnym mianownikiem pięściarzy, ludzi, którzy osiągają w tej dziedzinie jakiś sukces, z reguły jest początek bardzo trudny i finansowo jest to ciężkie do ogarnięcia. Jak to się udało tobie, że poleciałeś stąd do Stanów i było cię stać na to, żeby trenować?
No, wyjechałem, jak miałem 7 lat, tak, więc mieszkałem z rodzicami, tak, więc no tu, no pewnie, no mieszkałem naprawdę długo z nimi, miałem szansę jakby, miałem dach nad głową i nie było jakby najlepszych ciuchów, czy tam fajnych zegarków, czy innych takich rzeczy materialnych, tylko był dla mnie najważniejszy boks, tak, bo tam chciałem osiągnąć sukces i tylko się na tym skupiłem i później to dało mi efekty.
Czy wsparcie rodziców było też duże? Wychowywałeś się na Greenpoincie, to się zgadza?
Tak.
Czy to też miało na to jakiś wpływ? Że
Pewnie, tak. Myślę, że tam było dużo Polonia, więc jak przyszedłem na zawodowstwo, miałem wielu znajomych, kolegów, którzy mnie wspierali, tak? Przychodzili na walki i nie musiałem podpisać kontraktu z promotorem i mogłem jakby sam tą moją karierę prowadzić, tak? Więc tu nawet taki duży plus, tak? Że jednak mogłem bilety sprzedać, dużo ludzi znałem, wiele walki przychodziłem i w taki sposób byłem w stanie jakby zapłacić za swoich zawodników i za moich przeciwników i tak to karierę rozwijać.
to tak naprawdę pierwsze pieniądze przyszły po jakim czasie? Wiesz, właśnie zadaję ci to pytanie, bo już kilku gości u siebie gościłem i rozmawiałem i każdy jeden mówił, że musiał poświęcić jakiś czas na to, żeby...
No nie, tylko pierwsza walka, gdzie się odbiłem z tego wszystkiego i mogłem jakby spokojnie tylko się skupić na boksie, tylko boks wyłącznie, to było po walce ze Szpilką, tak?
Okej. Okej. No to trochę późno temu, no bo...
No tu dużo, no 16 moja walka zawodowa, tak?
No to czyli aż do 16 takiego walki zawodowej byłeś cały czas, można powiedzieć, na lekkim minusie.
No, w dużym minusie.
Na dużym minusie. Czyli to też jest taka nie tylko determinacja, ale wiara w to, że kiedyś to się odwróci. A miałeś już wtedy rodzinę?
Miałem żonę, jeszcze dzieci nie miałem, tak, bo taka była decyzja, żeby nie mieć dzieci, dopóki nie będziemy w stanie im zapewnić lepszej przyszłości.
Ale też się nożyło się z rodzicami, więc wszystko było, można to jakby.
Tak, proszę. No nic, no zostaliśmy zmuszeni, więc na tym skończymy. Także dziękuję Ci za tą krótką rozmowę. Bierzemy się do roboty, bo przyszliśmy tutaj, żeby potrenować. Super, dziękuję Ci, Adam.
Dziękuję, pozdrawiam, cześć.
Cześć.